Customer pilot.
Piloci naszych klientów wykonali prawie trzy tysiące precyzyjnych ataków w ciągu ostatniego roku i jesteśmy z tego niezmiernie dumni.
Es erlaubt dir, die bösen Jungs
Pozwala to oddzielić złych od dobrych. To wielka sprawa.
Es ist
Ale mamy coś znacznie większego.
viel Größeres. Deine Kinder haben wahrscheinlich eins davon, oder?
Twoje dzieci prawdopodobnie mają jeden z nich, prawda? Nie do końca.
Ein Pilot?
Diabelski pilot? Nie.
Nein.
Ta zdolność to wszechstronna A I, sztuczna inteligencja.
Diese Fähigkeit ist rundum K I.
Sam lata.
Es fliegt sich selbst.
Jego procesor może reagować sto razy szybciej niż człowiek.
Sein Prozessor hundertmal schneller reagieren als ein Mensch.
Ruch stochastyczny jest w trybie antysnajperskim.
Stochastische Bewegung ist in einem Anti-Scharfschützen-Modus.
Just like
Podobnie jak każde inne dzisiejsze urządzenie mobilne, ma kamery i czujniki.
Genau wie jedes andere Mobilgerät heutzutage hat es Kameras und Sensoren. Genau wie deine Handys und Social-Media-Apps funktioniert auch bei ihnen die Gesichtserkennung.
Podobnie jak telefony komórkowe i aplikacje mediów społecznościowych, ma funkcję rozpoznawania twarzy.
Hier drin sind drei Gramm Spezialsprengstoff.
Znajdują się w nim trzy gramy specjalnych materiałów wybuchowych.
Und so funktioniert es.
Oto jak to działa.
Hast du das gesehen?
Widziałeś to? Ten mały strzał wystarczy, by przebić czaszkę i zniszczyć wszystko za nią.
Kleiner Schuss genügt, um eine Schädeldecke zu durchschlagen, alles dahinter zu zerstören.
Zawsze mówią, że to ludzie, a nie broń, zabijają ludzi.
Man sagt immer, nicht Waffen, sondern Menschen würden Menschen töten.
Cóż, nie zabijają.
Nun, sie tun es nicht.
Ulegają emocjom, nie słuchają rozkazów, celowo strzelają obok.
Sie werden emotional, gehorchen den Befehlen und schießen absichtlich daneben. Lass uns daher mal sehen, wie hier die Waffe die Entscheidung trifft.
Zobaczmy więc, jak broń podejmuje tutaj decyzję. Uwierz mi, to byli źli ludzie.
Vertrau mir.
these were all bad guys.
Das waren alles böse Jungs.
To był nalot z chirurgiczną precyzją.
Das war ein Luftangriff von chirurgischer Präzision.
To jeden z całej gamy produktów.
Es ist eines aus einer ganzen Reihe.
Zaprogramowane jako rój, mogą penetrować budynki, samochody i pociągi, mogą unikać ludzi i kul i praktycznie udaremniają wszelkie środki zaradcze.
Als Schwarm programmiert können diese Dinger in Gebäude, Autos und Züge dringen, können Menschen und Kugeln ausweichen und so ziemlich jede Gegenmaßnahme durchkreuzen. Sie können nicht aufgehalten werden.
Nie da się ich zatrzymać. Cóż, powiedziałem, to coś wielkiego.
Nun, wie ich sagte, das ist groß.
Dlaczego? Ponieważ myślimy na wielką skalę.
Weil wir groß denken.
Thinking big.
Schau mal.
Watch. A twenty
Ein fünfundzwanzig Millionen Dollar Auftrag kauft ihnen das genug, um eine halbe Stadt zu töten.
Kontrakt na dwadzieścia pięć milionów dolarów kupuje im to wystarczająco dużo, by zabić pół miasta.
Die üble Hälfte.
Nuklearne, to już przeszłość.
Nuklear, das ist Schnee von gestern.
Zlikwiduj całego wroga, praktycznie bez ryzyka.
Schalte deinen gesamten Feind aus und das praktisch risikofrei.
Wystarczy go scharakteryzować, uwolnić rój i odpocząć.
Charakterisiere ihn einfach, lass den Schwarm los und ruh dich aus.
Dziś możesz mieć wszystko.
dumb weapon
Głupia broń trafia tam, gdzie ją skierujesz.
Dumme Waffen schlagen dort ein, wohin du sie Intelligente Waffen verarbeiten
Inteligentna broń przetwarza dane. Jeśli możesz znaleźć wroga za pomocą danych, nawet za pomocą hashtagu, możesz uderzyć w złą ideologię tam, gdzie się zaczyna.
Wenn du deinen Feind mit Hilfe von Daten finden kannst, selbst mit einem Hashtag, kannst du eine böse Ideologie genau dort treffen, wo sie beginnt.
right where it starts.